Morsy na swój sposób celebrowały święto Trzech Króli. Mają w tym swoją tradycję, którą niezmiennie podtrzymują od ponad 20 lat. W poniedziałek, 6 stycznia, kiedy większość rodaków odpoczywała w swoich ciepłych mieszkaniach, odważne szczecińsko-polickie morsy zażywały rześkich kąpieli. Każdego roku w ten sam niekonwencjonalny sposób przy jeziorze Głębokie obchodzą święto Trzech Króli. 6 stycznia odziani w królewskie szaty zaprezentowali na pomoście nietypowy orszak.
Letters are written, words are spoken. Some are better left unbroken.
Nie od dziś wiadomo, że regularna ekspozycja na zimne temperatury poprawia ogólne samopoczucie. Mroźne kąpiele hartują, stymulują pracę układu odpornościowego oraz łagodzą wiele dolegliwości. Dla polickich i szczecińskich morsów to jednak coś więcej. Wspólne kąpiele są symbolem wytrzymałości i wspólnoty. Grupa stale się rozrasta, a w szeregach morsów są także dzieci. Pierwsze kąpiele w sezonie ruszają z reguły na przełomie września i października. Spotykają się regularnie i zachęcają do tego innych. Okazji, by zacząć przygodę z morsowaniem, nie brakuje. Spotykają się w soboty i niedzielę o godzinie 11.